Dobra, Autohaven. <laughs> Chodźmy tędy. O, Discordance się uaktywnił. Bardzo dobrze, w dobrym kierunku idę. O nie, ona ma sprinta. Nie ma tak. Ktoś tu... Aha, tylko że ja ze złej strony wchodzę na to. No nie dogonię jej, nie dogonię jej, po prostu nie dogonię. Ruinę dziabnęli. Okej, to było szybkie. Pokaż im, kto tu rządzi. Postaram się. Dobra. Niestety ruinkę mi zniszczyli, to jest bardzo złe. Nie mam Undyinga, no ale cóż. Aha, już. No spoko. Co to się odbyło właśnie? Legion, król miód, bo ma brudny nóż. Kroił miód. A, dobra, bo nie zrozumiałem. Ktoś tutaj się leczy. Yunjinko. Fuck. Kurde. Dobiegnie do palety. Albo taki plaster miodu z ula. Nie znam się akurat na miodzie. Mam znajomego, którego ojciec ma pasiekę. Jak przyniósł miód, to o panie, to był taki stonks, to był najlepszy miód, jaki jadłem w całym swoim życiu. Dzień dobry, Yunjinko. O jest. No, mam cię. Teraz coś normalnego to nie mem. Nie będę tego śpiewał. Poza tym, Ciastek, mieliśmy umowę, ja wszystkie twoje karaoke ignoruję, bo taką mieliśmy umowę. Ja umów dotrzymuję. Hehe. Dobra, tutaj kręcą.
Dobra. Chodźmy po tego ziomka. Zdążę cię dziabnąć? Zdążę. No to pójdę za tobą, bo nie mam innego targetu. A, on poszedł dalej. Dead Hard, spoko. I jak pamiętam, to bez zwrotu punktów. Tak, dokładnie tak. Taka była umowa. Dobrze, że przypominasz, stary. Taka ciekawostka. Legion, kiedy używa swojej mocy, ma terror 40 metrów. Tak, ma zwiększony. Masz rację. <clears throat> Dobra. Nice cheats. Czemu cheats? Uprzejmie donoszę. <laughs> Oj tak. Oj tak, uprzejmie donoszę. Dobra, kto tam jest? To jest w ogóle parę osób. No chodź tu, Jill. Ja nie mam popa, więc to, że tapnęła gena, jest akurat spoko. Dobrze. Legion to też baba, jak i chłop. Tak, są różne skiny do Legiona, bo to są tak naprawdę cztery postacie. Julie, Frank, Joey i ktoś tam, nie pamiętam. Ale są cztery skiny, znaczy cztery skiny, są cztery postacie i są różne skiny. Jak bardzo chcecie, to mogę wam po meczyku pokazać, jakie mam skiny do Legiona, bo mam ich parę. Junjinko, ty masz ostatni hak. Spoko. Marnuj latarkę. Te króliki do Legiona są poggers. Akurat tego skina nie lubię. No ale tak, jest taki. <laughs> Dzień dobry. Tak, pokaż. Dobra, przypomnijcie mi po meczu, dobrze? Suzy jeszcze. O, właśnie, Suzy. Dzięki, Jawcio, bo zapomniałem. Ktoś tam mi próbuje latarką, ale coś mu nie... Ej! Dobrze, że ją teraz wieszam, bo jak są dwa geny do końca... Panie Leonie, co to za oślepianie?
A, dobrze, zrobił mnie. Ale to na długo ci nie pomoże. Zawsze taka fajna u ciebie atmosfera. <laughs> Dziękuję bardzo, Guldzik, miło mi to słyszeć. Tak zawsze mi się tak obrywa, <laughs> ja mam taki z czaszką. Masz taki z czaszką na głowie. Nie kojarzę go, szczerze mówiąc. Ciastek, no ktoś musi obrywać. Ty się najlepiej do tego nadajesz. Żaden królik, słonik u klauna jest najlepszy. Oj, słonik u klauna jest spoko. Dobra, chodźmy za nim. Spoko. No chodź tu, panie Billu. Biegniesz w miejsce, gdzie nic nie ma. Jak jest fajnie, jak wildrage na nas nie krzyczy i nie wyzywa. I ty, stary, przeciwko mnie. Słoń wymiata? No słoń jest całkiem spoko. Ciastek, co ty do mnie piszesz na Steamie? No i oczywiście trafiłem na Jill. Tu jest. Muszę za nim pójść. Bo mi się to zwyczajnie opłaca. Bardzo dobrze, Leonie. Gratuluję dobrze zrzuconej palety. Fuck. No, no, no. Nie będziesz mnie tu tak oślepiał. Jest masa innych przydatniejszych perków od perków Ghostface'a. Ghostface ma takie perki jak Furtive Chase, I'm All Ears i Thrilling Tremors. I szczerze, dwa z tych perków są naprawdę zajebiste. Ja teraz korzystam z I'm All Ears, który bardzo mi pomaga na loopach. I jak nie macie na przykład takiego perka jak Barbę na jakimś killerze, to polecam jako zamiennika używać Thrilling Tremors. Fejkuję, poczekajcie, dajcie mi się skupić. Dobra. Pójdziemy za nim. Fejkujecie teleport do gena, podnosicie surwa, Thrilling Tremors staje się aktywny i co? I gen zostaje zablokowany. I w tym momencie wieszacie surwa i możecie pójść do gena. O, dude, jak ona mnie zrobiła. Możecie pójść do gena i go skopać.
Skupienie level tak. Bo czasem tak mam, że trudno mi się skupić na mówieniu i graniu naraz. Na przykład jak kiedyś bardzo uczyłem się grania na gitarze. Trochę niestety to zaniechałem, ale po prostu nie mam czasu. I myk jest taki, że jak grałem na gitarze, to nie potrafiłem mówić. Naprawdę, jakby ktoś mi odjął umiejętność mowy w momencie, kiedy ja gram. Dobra. No spróbowałem. Co prawda mogłem z frenzy, ale nie ogarnąłem tematu. Tu nie ma okna. Ta typiara od naczosogłowego chyba nie jest pełnoletnia. Wydaje mi się, że jest. Anea w podstawowym stroju <laughs> pocisnął. Dobra, to teraz pytanie, gdzie jest Włas? I gdzie jest Jill? Jill jak dla mnie kitrała się przez cały mecz, więc... Znaczy kitrała, no była najmniej widoczna. Aha.